Ja jestem Alin, a to jest mój kanał i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Brawl Starsa. Spróbujemy wbić dzisiaj Surge'a na 20 rangę. Albo nie no, na 19. Na 20 to za dużo. Bo ten odcinek będzie krótki. Robię krótkie takie daily na moim kanale. No i dobra, podjeżdżam do niego. Ojeju. Jezus. Dobra, dawaj. Dojeżdżam go. A ciężko z nim, ciężko, ciężko. Dawaj, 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 dawaj. Lecę do niego. Dobra. No nie, no, ale mnie wali. Szybko go spróbuję podjechać. No nie, no, typ se serio przeteleportował. Dawaj, dawaj. Dobra. Ten na niej jest dobry. Dobra. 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 Dawaj go. Nie, dobra, szelka tu jest. Niech te szelki się biją. Niech one się biją, te szeli. Dawaj. Łatwo. Dobra. Uwaga. Tu będzie typ. Trafiłem. Dobra. Łatwo. A jeszcze trzy osoby. Jezus. No nie, no i mnie dojechał. Nie zdążyłem użyć ulta. Ale drugie miejsce. Dobra, gramy jeszcze jedną rundę. Przynajmniej. Jezus. Ale on mnie klepie. Dobra. Mam mniejszą moc niż ja.
Dobra. Jezus. On zaraz ma ulta. Jest chyba lepszy. To ja się kampię, no. Mam nadzieję, że ktoś zaraz podejdzie. No nie, no serio. Dobra? Serio? I zabił mnie ten Leon. Będę miał plus czy minus? Plus 2. Dla mnie to git. Każda pucha. Grosz do, jak jest takie powiedzenie, grosz do grosza i będzie kokosza, to tutaj pucha do puchy i będzie 10 tysięcy. Albo 19 ranga na Serge'u. Zmieniamy powiedzenie. Miko. Dobra, dobra. Spróbuję go do... Dobra. Pum. Trafiony. Dobra, ten Miko deda. Ten Miko już deda. Próbuję dojechać tego kieła. Oczywiście. Dobra, zabity. No i mam już kolejny poziom mojego doładowania jakby do serca. No nie wiem, jak to można powiedzieć. Już będę miał na plus pucharki, więc dla mnie git. No i już jeszcze więcej na plus. Chyba wbiję 19 rangę już po tej rundzie. Dobra. O jest, są typy. Są typy. Sorry, że tak non stop kampię, ale łatwiej się tak gra. Na takich dużych puchach. Znaczy no wiem, to nie są za duże puchy, ale dla mnie są. Dobra. Pokonałem. Jakimś fartem. Ej, może to jeszcze wygram. No i typ wyleciał. Szczerze myślałem, że to od razu... Wygrałem. 19 ranga wbita. Dobra, fajnie.
Dobra. Zagram sobie jeszcze jakąś postacią. Kieł. Dobra postać. Solo. Kieł. Git. Jakich będziemy mieć przeciwników? Brock na górze jest. Na dole Tara. Uuu. Dobra, podjeżdżam do tego Broka. Jezus, nie. Ja muszę na blisko podjechać. Dobra, dobra. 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 Kto to jest? To jest... Ojeju. Jezus. Serio? No serio? No nie miałem szans, ale Darek dojedzie go, tak? Nieważne. Ostatnia runda i po tej rundzie kończymy już ten odcinek. Krótki odcinek, ale wczoraj był długi, więc mogę wstawić taki krótszy. Dobra, dobra. Walę tą Lolę. Ona chce się teamować, ale nie teraz. Jezus, serio, ja zaraz dedam. Dobra. Łatwo. Ale odskoczył mi miliard IQ. Ogólnie według mnie. Dojeżdżam. Dobra. Trafiony. Pum. Nie no, serio, wróżę. Jest! Żyję! No i win. To była ostatnia runda. O, poziom mistrzowski wbity, czekajcie. 1000 monet. Następny odcinek jutro na kanale. Ja byłem Alen, cześć.